Przedstawić Państwu program artystyczny. Z góry chciałem poinformować, że zbieżność nazwisk, imion i zachowań naszych artystów jest całkowicie przypadkowa. Na początek klasa trzecia C przedstawi Państwu cover nieznanej nikomu piosenki o tytule Tydzień, ona odpowiada dla mnie.
Ja zapytam ją, ona tu jest i odpowiada dla mnie, bo dobrze to wie, uwalę ją i bania znowu spadnie. Ja zapytam ją, ona tu jest i odpowiada dla mnie, bo dobrze to wie, uwalę ją i bania znowu spadnie.
Mój nauczyciel patrzy często w oczy me i nie ukrywam, sprawia mi to trudność. Jak go kocham, tylko moje serce wie. Gdy mnie pyta, odpowiem mu na wszystko. Jego pytania udręką dla mnie są. Lecz przy nim czuję, jak smakuje wiedza i każdą chwilę muszę dalej uczyć się. To strata czasu, ale nie mam wyjścia, bo ja pragnę przejść, bo pragnę przejść, bo...
Ja zapytam ją, ona tu jest i odpowiada dla mnie, bo dobrze to wie, uwalę ją i bania znowu spadnie.
Jesteś na studniówce, to jest zakres na studniówce. Masz technikę na maturę, myślisz dobrze, piszesz bzdurę. Tak, tak, mierzysz blisko, dziesięć procent to już wszystko. Chcę to zdać, ściągnę wszystko, po tym wszystkim będzie disco. Uczę więcej, czemu nie, czas matury zbliża się. Pragnę wiedzy, bo ją kocham, uczę się i nie kocham.
Szaki na boisku, widać ślady po wycisku. Zawsze wszędzie, gdzie się da, dziś Sienkiewicz radę da. Na maturze matmę zdaje, a na przerwach palnik daje. Już się zbliża czas studniówki, wśród pół litra do lodówki. Krok do tyłu i do przodu, balet turba i na miód. Każdy ruch salę zdobi, tańcz, tańcz, głupia.
Zachowujesz się, jakby przed jakąś wystawę szkołową. Do odpowiedzi! Do odpowiedzi! Czas. Schować ręce do kieszeni i głowę Boga.